Cześć, to was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Hubert z kanału Hubertluck LEGO. W dzisiejszym odcinku zrobimy bardzo fajną rzecz, czyli omówimy sobie to, że może będzie Lego Ninjago Film dwa. Jedynka zebrała całkiem, bynajmniej według mnie, niezłe noty, była niezłym filmem, więc według mnie za pięć lat wyjdzie Lego Ninjago Film dwa. Za pięć lat oczywiście od siedemnastego, czyli w przyszłym roku wychodzi Lego Ninjago Film dwa. A oprócz tego zajmiemy się tym, co jest również na miniaturce, czyli Lego Borg Tower. Tak, według mnie, jeśli powstanie Lego Ninjago Film dwa, na co może wskazywać to, że w ogrodach w mieście Ninjago jest taka pustka, będzie mm, taka metropolia. Jeśli chodzi o miasto Ninjago, będzie taka duża metropolia ym, nowoczesna, tak jak mogliśmy zobaczyć podczas serii Rebooted, gdzie mieliśmy taką bardzo dużą metropolię zbudowaną na tym, co zniszczono podczas tam drugiego sezonu. Tak mówię, tak jak w trzecim sezonie mieliśmy bardzo fajną metropolię, to może to samo zobaczymy, tylko że po ataku tej miauzry na Ninjago City. Według mnie mogliby adaptować Rebooted, zrobić, poprowadzić dalej wątki z Lego Ninjago filmu jedynki. No ale oprócz tego według mnie całkiem nieźle nam, yy, całkiem nieźle mi poszła ta teoria yy, z tym, że właśnie będzie Borg Tower w zestawie kolejnym. Yy, na poparcie mojej teorii jest to, tak jak mówiłem, w ogrodach w mieście Ninjago będzie według mnie coś dalej, będzie jeszcze jedna część w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, która właśnie będzie Borg Tower, który właśnie widzicie między innymi na ekranie. Ym, Dlaczego według mnie Borg Tower? No to jest bardzo fajna, yy, bardzo fajnie umiejscowiona yy, wieża, wieżowiec w Ninjago City, który by nam się wpisywał w to, że mielibyśmy nowocześniejszą tą część Ninjago City, tą centralną, gdzie nie mielibyśmy tylko Borg Tower, ale również mielibyśmy jeszcze jeden, czy tam mielibyśmy cztery małe takie większe wieże i Borg Tower. Oczywiście wszystko na wysokości takiej, żeby się dało złączyć z dwoma tymi częściami miasta Ninjago, ale mm, bardziej w takim właśnie stylu ścisłego centrum, cztery wieżowce na, nie, nie w rogach, tylko cztery, cztery wieżowce koło siebie, na środku mały placyk, jakieś latarniami połączonymi, one są całe w billboardach. No i Borg Tower tam na samym środku. Zestaw będzie według mnie kosztował też coś około tego tysiąc trzysta do tysiąc pięćset złotych, ponieważ Lego nie wyda takiego dużego zestawu taniej, a będzie coś, coś w stylu dopasowania się do Lego Ninjago, do zestawu z Lego Ninjago filmu i z tego, z tego na dziesięciolecie, czyli tych ogrodów.
Według mnie to byłaby bardzo fajna rzecz, jakby nam takie coś Lego dało. Wyobraź sobie, mamy starsze to miasto Ninjago oraz takie ścisłe centrum z pięć wieżowców, nie ma wody, ewentualnie jakaś rzeczka po środku podpływająca por-, pod Borg Tower. Tam, gdzie są jakieś mosty bardzo nowoczesne, dostajemy z dwadzieścia figurek w zestawie, gdzie mamy mieszkańców, mamy samego Cyrusa Borga, może Pixal w wersji oczywiście filmowej. Może byśmy dostali właśnie Samuraja X, czy jakoś tak się nazwała Pixal pod właśnie tym story Samuraja? Według mnie wyglądałoby to bardzo, bardzo fajnie. Ale też trzeba zauważyć to, że Borg Tower byłoby zestawem, który by się według mnie rozszedł. Więc y, y, ludzie już tworzyli moce, był chyba nawet projekt Borg Tower do Ideas. No, no szkoda, że nie wyszło, ale liczę, że w przyszłym roku wyjdzie w ramach Lego Ninjago Film dwa. Tak jak mówiłem, Lego Ninjago Film, co można wyjdzie w przyszłym roku, co można też wywnioskować po tym, jak wyszły dwie części Lego Przygody w dwa tysiące piętnastym jedynka, dwójka w dwa tysiące dwudziestym, Batman film w dwa tysiące siedemnastym, w dwa tysiące dwudziestym drugim dwójka. Więc według mnie właśnie Ninjago Film dwa wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. <laughs> Ale oprócz tego mamy właśnie to, ten temat Borg Tower oraz ścisłego centrum. Chcielibyśmy fajne, no, nowe te, tak jak jest ten tam smok na, na, na krańcu y, ogrodów. Zrobilibyśmy bardziej, bardziej billboardowe rzeczy niż te barierki. Według mnie to powinno być bardzo kolorowe. Właśnie to na Borg Tower powinno być się nawet jako tako tam właśnie yy, takie być jasno-niebieskie, a tutaj powinniśmy w tych jasnych miejscach, zaraz widzicie, powinniśmy dostać takie tile jeden na dwa, takie przeźroczysto-żółte. No fajnie by to wyglądało, ale tak też niekoniecznie, czy nie wiem, czy by y, było takim y, perfekcyjnym wyjściem z tego. To mogła być nawet płaska płytka, nie musieliby się według mnie jakoś tak bardzo budować tego finezyjnie. Ważne, żeby to wyglądało świetnie, tak jak Borg Tower serialowe, czy może wymyślą firmo-, filmową wersję tego Borg Tower, co właśnie widzicie między innymi tutaj na ekranie, takie coś bym chciał zobaczyć i właśnie takie centrum, tylko że bym chciał zobaczyć cztery wieżowce i Borg Tower na samym końcu jako taki wyróżniający się i najwyższy w tym momencie punkt w mieście, bo pamiętamy z jedynki, że Miauzra zniszczyła właśnie prawie całe Ninjago City. Będą musieli jeszcze jakoś według mnie zamienić Garmadona w człowieka.
I poprowadzić jakąś fabułę właśnie z Overlordem i Cyrusem Borgiem, coś związanego z technologią. No rozumiecie, bardzo nowoczesne klimaty, że Borg miałby jakąś tam jeszcze produkcję. Nie wiem, czy jeszcze się będę jakoś tutaj właśnie w tym filmiku rozwodził. Już powoli kierujemy się do końca. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, bo lecimy po sto subskrypcji oraz zostaw po sobie komentarz. Cześć i trzymajcie się.